I witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym poradniku pokażę Wam, jak zainstalować mody do The Binding of Isaac Repentance. Tak więc zaczynajmy, zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza i lecimy. Tak więc aby to zrobić, wchodzimy w Steam i następnie klikamy w grę i klikamy tutaj w warsztaty. Warsztat. Tutaj macie tysiące modów, jak widzicie jest ich około 11 tysięcy. Wybieramy sobie te, które są potrzebne. Ja Wam pokażę dwa z nich. Pierwszy to będzie Infedit. O, jeszcze Infedit kursor sobie wezmę. Przyda. I to będzie jeszcze Anti-Bird Music. To się upewnię. To jest, dobra, Anti-Bird. A właśnie, co to w ogóle jest? Ten Launcher Pack Reupload. Nie wiem. Macie wszystko do wyboru, możecie sobie wybrać. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. This only affects Downpour Mines, Mausoleum, Corpse, the boss fight, the alt path and mother. Okay. Alternative version. Ok, so możemy teraz zobaczyć. Tak więc tak, wchodzimy sobie w grę, odpalamy i zobaczymy, czy to zadziała, czy nie. Okay, o tak, muzyka w tle już jest. Anti-Bird OST, Anti-Bird Music Plus, Infedit, Infedit, Cursor Trigger. Trigger. Tak, ok. Zaraz odpalamy nowego runa i zobaczymy, jak tu działa. Let's go. Tak jest, to jest muzyka. To jest muzyka. Jest to o wiele lepsza niż ta z oryginalnego Repentance i najważniejsze jest to dla Was ogólnie, że macie to, co byście chcieli. Czyli pokazałem Wam, że mody działają. Ja dodałem swoje, Wy możecie dawać swoje. Jest ich ponad 11 tysięcy, więc jak widzicie, jest zabawa. Jest możliwość dużej ilości wyboru i urozmaicenia sobie gry. Tak to wygląda.
Okej. Jeżeli wam pomogłem, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, komentarz, udostępnić innym. I to wszystko. Trzymajcie się. Cześć. Teraz zobaczymy hardkorową akcję. Aż się boję zobaczyć, co wystrzela. Dobra. Moja. No, myślałem, że będzie gorzej, ale wygląda to ciekawie. Wygląda to ciekawie. Okej. Więc pogram sobie chwilę, jak co możecie. Możecie już wychodzić. Jeszcze zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, jeżeli Wam pomogłem. I bycia ze mną w następnych filmikach, które także mogą Wam się przydać. To akurat wypaliło. Śmieszne strzelanie nożami. Oh yeah. Teraz idziemy. Idę się delektować muzyką w kanałach. Nie wiem, jaka jest nazwa dokładna. To jest to. Szpon. Wszystko ulepszone na maksa, tak czy siak dostałem. Śmieszne. Bum. Nie wiem, idziemy do szatana. Chcę wypróbować szatana na tej postaci. Posuwałem szatana. O, jak śpiewał Gimper. Głupkowaty dawny Gimper. Swoją drogą. Bum. O, jest, jest. O, to jest ta muzyka. Teraz dwa, pierwszy raz widzę dwa anioły. Aktualizacja. Zepsułem muzykę. Nie. Piece of piece. No, tutaj akurat nie ma, niestety. Więc wychodzimy stąd jak najszybciej.
No, tutaj działa akurat. Muzyka z mauzoleum jest w deptach. Coś się pomyliło. Pomyłka ogólnie. Oh no.
Kurwa, szatana.
O, bez szatana. Dobra.